Tu jest ta zwężka. Czemu jest ta zwężka? Co tutaj robią? To jest przed Hohenlohe na szóstce. I teraz tak, tak jak ja, jedzie kudłaty, tylko on jedzie od siódemki od dołu do szóstki. Może przeciąć siódemką na Würzburg, a może skręcić w lewo na szóstkę. Tylko chyba jestem dwie godziny przed nim. Mam mi odpowiedzieć. Dwie godziny. Jak ja teraz bym był na siedemnastą e, na, na miejscu, na miejscu tam, gdzie chcę zajechać. Dwie godziny czekania na kudłatego to by było dziewiętnasta. No i z pół godziny gadka. dziewiętnasta trzydzieści. To jeszcze by było do przyjęcia, wiecie? Także zobaczymy. O, odpowiedział mi. Zaraz będziemy wiedzieli, czy dzisiaj się spotkamy, czy nie. No i sytuacja się wyjaśniła. E, półtorej godziny na Marcina zaczekam i spotykamy się na Hohenlohe. On tutaj doleci niedługo, piętnaście minut, bo on więcej czasu nie ma. Trudno, ale e, będziecie mieli w materiale borówkę i kudłatego. Mm. No i też nasze pierwsze spotkanie, tak naprawdę to będzie na żywo. Aczkolwiek Marcina znam już, oj, już jakiś czas znam, z półtora roku to na pewno. I powiem wam, że mam wrażenie, jakbym go znał kilka lat. Bardzo pozytywna jednostka. Ale teraz pierwszy raz, raz się tylko kiedyś mijaliśmy. On leciał jeszcze, jak jeździł w Megatranslav, wracał chyba z Hiszpanii, a ja jechałem chyba w kierunku Hiszpanii i się mijaliśmy. Ale nawet nie mogliśmy pogadać przez C B, bo on miał chyba C B zepsute. No to teraz nawet te piętnaście minut to sobie e, poplotkujemy. Parki Hohenlohe. O, tutaj macie ten zamek. Ale my stajemy w kierunku, na kierunku do Francji. I teraz co? Poczekamy sobie tutaj na kudłatego, na spokojnie. O, właśnie. I ja chyba, wiecie co, nakręcę troszeczkę o tym samochodzie odcinek dla was. Także jeżeli będzie coś takiego, że... Patrzę, gdzie tu stanąć najlepiej, żeby mnie gamoń znalazł. Eee, jak będzie coś, czego nie nakręcę dzisiaj, to dokręcę innym razem i to wszystko się fajnie skomponuje później w jeden odcinek.
Dobra. Lepiej to tak stanąć, wiecie, żeby stanąć obok siebie, nie? Żeby obok siebie stanąć, to trzeba stanąć tam dalej. Kudłaty jeździ chłodnią w nowej firmie, ale o tym co i jak to on opowie wam sam. O, widzicie? To ja stanę tutaj, gdzie jest miejsce dla autobusów. O. I tutaj zaczekamy na, na Marcina. Dobra. I to jest super rzecz. Kurde. Tak jak mi się kiedyś podobały, do tej pory się podobają takie e, te hamulce ręczne pst, tutaj, a nie coś takiego. To e, powiem wam, tak samo mi się to mega podoba. Kluczyk i stacyjka znajduje się tutaj, moi drodzy. Zobaczcie. Tak jak Saby mają tu, tak Volvo ma tutaj. Nie muszę szturać gdzieś tu, szukać i tak dalej. Dobra, moi drodzy, także ja się przygotuję, oto dlatego muszę tutaj ogarnąć trochę w tym aucie i nakręcimy film o Volvo. No i proszę bardzo. Prezentacja Volvo, którym jadę. E, Volvo F H, czterysta sześćdziesiąt koni. Rocznik to jest dwudziesty czwarty, kupiony we wrześniu. Na tą chwilę czterdzieści osiem tysięcy kilometrów. Tak się, moi drodzy, prezentuje. Ma tam jakieś takie halogeniki. Nie wiem, co to jest, czy to działa, czy to nie działa. Czy to są tylko po prostu światła na samej górze, takie jakby obrysowe, prawda? Dobra. Jak to się prezentuje tutaj? Jeżeli chcielibyśmy otworzyć maskę silnika, to tutaj pod spodem, gdzie to jest? Gdzie to jest tutaj? O! Tutaj są takie, zaraz wam pokażę. Cholera. Zaraz, zaraz, zaraz. Tu jeden i z tej strony drugi. Taki cypidiusz, który, o, tutaj drugi, który się No, tylko to dwa na raz trzeba, które się bierze i, moi drodzy, do siebie i wtedy ta maska się yy, podnosi. No to, to teraz wam nie pokażę, jak to się robi, bo, yy, no bo mam jedną rękę zajętą, tak? Dobra, z tej strony, kocha. A, to są te czujniki, które są odpowiedzialne za martwe pole i które pomagają do, przy wyprzedzania. Przy wyprzedzaniu tu jest hebel, wyłączanie akumulatorów. Dobra. Teraz z tej strony są po stronie kierowcy dwa schowki. Jeden, drugi mniejszy. Ten górny otwiera się, o, to jest taka jakby zawleczka. Ciągniemy, ale teraz nie otworzę, bo znowuż trzeba użyć dwóch rąk. Przytrzymać i pociągnąć. Proszę bardzo. On jest tej wielkości. Nie jest mały, nie jest mały. Można się do tego schowka dostać od góry, bo tutaj jest taka kuweta, którą mogę wyciągnąć od strony, yy, od strony łóżka. Tu jest drugi schowek. <laughs> Najpierw nie wiedziałem, jak go się otwiera. Szukałem, szukałem, ale bach, jest guziczek. Naciskamy. I tutaj też mamy nie mało, bo głęboki jest. Dobra. Tak wyglądają drzwi. Nie ma tu żadnych guzików, jak w Manie, podpiera, otwieranie szyb i tak dalej. W każdym razie w tej wersji. To urządzonka, podnoszenie, opuszczanie naczepy i tak dalej, yy, poziomowanie. To jest na magnes, czyli bach. Nie jakieś tam wtykania i tak dalej. Yy, regulacja fotela. Tutaj mamy regulacja całego siedziska, oparcia, a tutaj jak do góry wciśniemy, regulacja tylko samej góry, tutaj gdzie jest kark. Tutaj mamy lędźwie, pompujemy pod lędźwie powietrze. W tym miejscu, kochani, mamy fotel góra-dół. Tutaj mamy yy, yy, tutaj mamy podnoszenie yy, fotela. Czekajcie, tutaj, tu, tu jest na pewno sprężystość fotela, a tutaj teraz podnoszenie, góra-dół, sprężystość, no właśnie.
I nie pamiętam. A, i tutaj jest pod kątem fotel, żeby szedł, a tutaj mamy wysuwanie samego siedziska, żeby pod uda było więcej fotela albo mniej, plus normalnie odsunięcie fotela. W tym miejscu mamy, jak naciskamy, regulujemy sobie kierownicę, czyli odblokowujemy, moi drodzy, kierownicę. Dobra, wchodzimy do środka. Dobra, także teraz zobaczycie, jak jest w środku. Ok. Zacznę może od, od czego? Od drzwi. Przez drzwi się wchodzi, dzięki drzwiom się wychodzi. Tak wyglądają e, materiały. Ok. To jest takie jakby podgumowane, ale nie wiem. Opuszczanie szyby jednej i drugiej, blokowanie drzwi, otwieranie. To służy do lusterek. Lewe lusterko, góra. Regulujemy sobie tym krzyżakiem. Lewe lusterko dół. Zresztą jest graficznie pięknie pokazane. To samo tyczy się prawej strony. I tutaj mamy podgrzewanie lusterek w trybie ciągłym i w trybie czasowym, czyli tutaj po pewnym czasie się to wyłączy. Następna rzecz. Eee, co? Kierownica Was interesuje. Także tutaj sobie naciskamy. O, i kierownicę kładziemy. Żeby Wam pokazać, jak to wygląda, to muszę co włożyć kluczyki, bo w ten sposób się prezentuje sam panel. I teraz, proszę bardzo, kluczyk od Volvo nie jest składany. Pilot wygląda w ten sposób, także test świateł, e, chyba włączanie świateł takie, żeby dojść gdzieś tam, otwieranie, zamykanie, to wszystko. Teraz jak włączę, wystarczy tylko włożyć kluczyk i już mogą działać niektóre funkcje. Dobra. Po przekręceniu raz działa nam ten tablet, drugi raz mamy tutaj deskę rozdzielczą. Ja teraz Wam pokażę, co ta deska nam tutaj pokazuje. Mogę mieć deskę w takim trybie, ale mogę mieć też w trybie cyfrowym całkowicie. Teraz w trybie cyfrowym mamy temperatura, pasy niezapięte, tutaj odnośnie jazdy informacje, zaś ten i średnie spalanie. Tutaj ile e, pauza już trwa, ile mamy paliwa, godzina i z tej strony Na dole jakie multimedia są podłączone, ile mamy AdBlue procentowo, ile trasa nasza pierwsza y, ma kilometrów już, czyli od wyjazdu z bazy. Tutaj jaki jest przebieg całkowity. To jest tak zwany obrotościomierz, a tak naprawdę tutaj to w kształcie linii poziomej. No i prędkościomierz, tak? Jeżeli chodzi o tą informację, o ten ekranik, to tutaj mogę plus, prawo, lewo przerzucać sobie niektóre informacje. Proszę. Możemy mieć na przykład tutaj ciśnienie powietrza w układzie zasilania powietrza, temperatura płynu chłodzącego silnika, ciśnienie oleju silnika. No teraz jest samochód wyłączony, to wiadomo, zero barów. Temperatura oleju silnika, napięcie akumulatora, stan akumulatora, poziom oleju silnika, temperatura oleju w skrzyni biegów, ciśnienie doładowania turbiny, no i prędkościomierz. Ale możemy też mieć całość w tym trybie. To wtedy tutaj góra, dół. I mamy coś takiego. I wtedy co nam się zmienia? Zmienia nam się tutaj ta informacja. Teraz mamy średnie spalanie na górze, te spalanie chwilowe, no to wiadomo zero, bo stoimy, oraz zasięg w kilometrach na danym paliwie, które jest w zbiorniku. I pokazuje tutaj nam w ten sposób, ile mamy paliwa w zbiorniku, a jeżeli chodzi o AdBlue, to w ten sposób. Bardziej chyba to jest czytelne, prawda? No to tyle, jeżeli chodzi o tą deskę. No, wcześniej Wam jeszcze w trakcie jazdy pokażę co i jak. Kierownica multimedialna, ustawienie tempomatu, odległościówki, e, tutaj też tempomat w górę, tempomat w dół, wyłączanie głośników, podgłaśnianie, ściszanie. I z tej strony y, mamy też do y, multimediów, do telefonu. To są na tyle intuicyjne rzeczy, że nawet nie ma co omawiać, bo yy, tak naprawdę wsiadacie i już wiecie, co trzeba zrobić, żeby na przykład się z kimś połączyć. Wciskacie tutaj, ewentualnie tutaj i macie już yy, książkę adresową, wybieracie sobie yy, rozmówcę i możecie rozmawiać. Światła.
Pozycja, czy, czy, czy tak, tu pozycja automatyczne i non-stop. Tutaj muszę doczytać. Przeciwmgielne jedne i, i, i tylne, przednie awaryjki. Dobra, to mamy za sobą. Dobra, retarder. I tak jak mówiłem, retarder jest trójstopniowy. Raz, dwa, trzy. Dalej nie idzie. Ale ma jeszcze A. Jak wrzucimy A, to pokazuje nam się tutaj A. Spójrzcie. I teraz, jak hamujemy na jedynce, to pokazuje, że pierwszy stopień retardera, drugi, trzeci. Jeżeli tutaj widzicie, że jeszcze jest symbol hamowania naczepy. Jeżeli dociągniemy do siebie i przytrzymamy, to hamują się, moi drodzy, tylne koła naczepy, ale w trakcie jazdy tam do jakiejś pręd-, od jakiejś prędkości to nie działa, bo wiadomo, dla bezpieczeństwa, nie daj Boże, ktoś by na śliskim przez przypadek nacisnął i tragedia gotowa. Ale chcemy na przykład sprawdzić, czy nikt nam nie, nikt nam nie wypiął naczepy, na przykład rano, no to bach, wsteczny, to jak ktoś wypiął, to nam się zapnie z powrotem. Nieraz, żeby właśnie się ruszyć, coś tam poprawić, no to wystarczy tu przytrzymać. Nie trzeba wychodzić i wciskać tego hamulca ręcznego. Tutaj mamy wycieraczki w trybie tak, to jest po prostu jednorazowe włączenie wycieraczek. Proszę bardzo. W ten sposób to jest czasowe. I tutaj ustawiamy czas. Jest kilka możliwości. Tu jest praca ciągła i praca ciągła, ale w szybkim, że tak powiem, tempie. I bardzo prosto tutaj, nie wiem, kierunkowskazy, góra, dół i światła długie, jak do siebie yy, przyciągniemy. Prosta dźwignia, wszystko bardzo, bardzo delikatnie chodzi. To mi się mega podoba. Tutaj jest ściemnianie deski rozdzielczej. Proszę bardzo. Ona jest jeszcze tutaj podświetlona tak delikatnie, ale to widać dopiero... O, teraz widać, widzicie? A w nocy naprawdę fajnie to wszystko yy, wygląda. Dobra, ja wyłączę na razie. Tutaj poprawię. I co teraz wam pokazać? Yy, następna rzecz. Ten tablet, który tutaj jest. Mogę go mieć w takim y, systemie, zaraz zobaczę, bo ktoś do mnie napisał, czy to czasami nie kudłaty, nie. Mogę go mieć w takim systemie jak teraz, że cały czas y, jest tylko godzina.
Bach. Włączamy i tak, ustawienia pojazdu. Znaki ograniczające prędkość. Mogę to włączyć bądź wyłączyć. Ostrzeżenie o prędkości. Dobra. Ustawienie na osiemdziesiąt kilometrów. Dźwięki aktualizacji prędkości. Inne znaki. Ustawienie niedostępne. Eee, ustawienia systemowe. Jednostki. Przełącz stacyjkę w pozycję do jazdy. Dobra. I mamy ustawione kilometry, kilometry na godzinę, litry, bary, litry na sto kilometrów, bo można to oczywiście zmienić. Proszę bardzo. Na przykład na mile. Dobra. E, ustawienia zaawansowane. Aplikacje jakie są. No to aplikacje budzik, instrukcja kierowców, kalkulator, kamera. Kamerka to jest chyba tylko na, na ciągniku. Nie jest na, na tej, na jak ona się nazywa? Na naczepie. Klimatyzacja postojowa i ustawienia do klimatyzacji postojowej. Komputer pokładowy. Tak samo. Jakie mamy tutaj aplikacje? Teraz tak. E, aplikacje ze specjalnym dostępem. Dostęp do powiadomień. Ja nawet tego nie widziałem. E, aha, to jest do sterowania Wi-Fi. Dobra. Następnie informacja Android. I teraz tak, tutaj wchodzimy dalej. Instrukcja dla kierowcy. No wszystko na temat tego Volvo. Możemy sobie poczytać. Kalkulator. Dobra rzecz. Następnie klimatyzacja postojowa. I tu są różne ustawienia. Czyli na yy, no, Webasto, tak? Webasto. Tylko coś tutaj muli. Nie wiem czemu. No, zobaczymy. A, na pozycję drugą. Dobra. Tu jest ta kamerka. Nie udało mi się tego jeszcze odpalić w ogóle. Tu mamy budzik, możemy alarmy sobie poustawiać. Jest to klimatyzacja postojowa. E, wiem, że ustawia się temperaturę, czas, kiedy ma się włączyć, wyłączyć. Dobra. Tutaj zarządzanie czasem jazdy. Tak, tutaj jest na moje ciuchy. Ja sobie to, to jest tak, tak, to jest poukładanie, moi drodzy, tylko tak to wygląda. Ładne podświetlenie LEDowe.
Dobrze, to tutaj zamykamy. Kolejne, też nie małe wcale. Zobaczcie. Bardzo szerokie. No ja tu mam niezagospodarowane praktycznie. Bluza leży, dokumenty, laptop i znowuż to podświetlenie. Ciekawe, prawda? I tu mamy to samo co tam. Kolejny schowek. Mamy lampki w manie. Tu jest wciskane w taki zaczep. O. Lampka regulowana, punktowa. Bardzo fajne. Mamy jedną lampkę tu. Drugą lampkę mamy, moi drodzy, tutaj. O. Tylko ja wyjąłem. Także tak to wygląda. Zaraz poczekajcie. Dobra, ogarnąłem w końcu to łóżko. Zobaczcie. Tu jest teraz regulacja na tym i na tym. No i mamy tutaj drabinkę. Drabinkę się chyba odpina. Zaraz zobaczymy tutaj, jak, on, jak ją się odpina, moi kochani. A, jej się nie odpina. Ją się po prostu chyba wyciąga na siłę. Tak czy nie? Nie. Ach, cholera. Jasna. Czy może w tą stronę? O, właśnie. Tak to się robi i się wysuwa. Ona teraz dynda, ale dlaczego? Bo nie jest łóżko opuszczone. Jakbyśmy łóżko opuścili, to ona by się tutaj gdzieś zaparła i osoba, która chciałaby sobie wdreptać się, to mogłaby spokojnie wejść. I tutaj zobaczcie też. Można ściemnić? Tak, ale... O! Teraz kudłatej, czy nie? Chyba tak. Także tak tutaj to wygląda, moi kochani. Poczekajcie, ja odsłucham, bo może Marcin nadjeżdża. Tak, Marcin mi się nagrał, że będzie za trzydzieści minut. O, i to się, widzicie, fajnie włącza. Wszystko na dotyk. Nie ma nic wkluczyć, wykluczyć. Tutaj mamy haczyk. Aczkolwiek to jest tak mało miejsca tutaj, że wiecie, ten haczyk to nie za bardzo. Teraz tak. Tutaj y, jeden schowek, drugi schowek na butelkę oraz taki zamykany.
Dobra. Tutaj są schowki, nie ma tego schowka zamykanego. Jeżeli chciałbym otworzyć łóżko, a tutaj są też dwa schowki. Niestety w tej wersji nie mam nic, tu mogę sobie coś położyć, ale nie mam żadnych ulepszeń, ani doładowania, nic. Teraz nie podniosę łóżka. Zobaczcie. Najlepiej zrobić coś takiego. I teraz tak, tutaj jest, ciągniemy i podnosimy. I to jest maksymalny kąt podniesienia łóżka. Co my tutaj mamy? Patelkę, dwa papiery i oczywiście dostęp do schowka jednego. To się wyciąga. Tutaj następne. Yy, mogę to wyciągnąć. Zobaczcie. Prawie puste, woda. Tu jest fajna rzecz. Może być złożone, może być rozłożone na butelkę. Tu jest kolejny schowek na lekarstwa. Lodówka. Lodówka jest spora. Widzicie, jak tutaj jest to wszystko. O, zobaczcie. Naprawdę spora, spora lodówka. Tu mogę sobie w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu przegrodzić. Mam taką przegródkę w tą stronę i wtedy tutaj mamy zamrażarkę. Z tej strony, a tu lodówkę. Ale ja wyjąłem. Mam samą lodówkę, dlatego że tak naprawdę... Yy, i tutaj też mam oczywiście dostęp do schowka dużego, który jest z tej strony. Tak to wygląda. Co tutaj wam pokazać jeszcze? Hmm. No chyba już wszystko pokazałem, wiecie? Jeżeli chodzi o ten samochód. Bo te rzeczy to oczywiście wam wyjaśnię później. O te guziki, o tych guzikach mówię. No i dźwignia zmiany biegów, to już widzieliście. Bardzo mi się podoba, jest mega estetyczna. Mega estetyczna. Dwa podłokietniki, lewa, prawa strona. No i wiecie co? Kurde, wydawało mi się... A, właśnie. Szyberdach oraz wyjście bezpieczeństwa. Nie jest elektryczny. Zobaczcie, tu jest wyjście bezpieczeństwa. Używać tylko w, w razie potrzeby. I teraz tak. Jak w autokarze trochę to wygląda. O. Otwieramy. Na tyle można uchylić. Niewiele, nie? Zobaczcie, niewiele. I zamykamy. Bach. Bach. I koniec. I tutaj można roletkę jedną. Jak to się tu tak, albo całkowicie zahaczyć i już. No i tyle, jeżeli chodzi, moi kochani, o, o, o to Volvo. E, Tutaj jeszcze, powiem wam, mamy coś takiego na retarderze do zbijania biegów. Można zbijać biegi, jak hamujemy retarderem i wcisnę, to mi bieg spada. Jeden czy dwa biegi mogę sobie zrzucić. No i co? No to wszystko. No, no i co, to takie skomplikowane? Nie jest skomplikowane. Tamten fotel też ma ustawienia tak jak ten. Troszeczkę mniejsze, ale ma. Wiecie co? Myślałem, że to będzie trwało dłużej. A to naprawdę tak szybko mi się tutaj ogarnęło. Hm. Dobra. A teraz opowiem wam, co oznaczają te wszystkie guziki. No dobra, moi kochani, to wygląda tak. Blokada mostu, kontrola trakcji, ustawienie poziomu jazdy, automatyczny hamulec, yy, włączanie, wyłączanie, jak zjeżdża, to nie tryka wtedy, że najeżdżamy na linię, wyłączanie tych kontrolek martwego pola, yy, radar, który pokazuje yy, ewentualnie przeszkodę na drodze oraz kontrola reakcji kierowcy, czyli jak jadę i za bardzo się, o tutaj robię właśnie film, i za bardzo się rozglądam, zjeżdżam na, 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 na pobocze i tak dalej, to wtedy mi się wyświetla, że bym się skupił na jeździe. No to tak to wygląda, czyli Volvo bardzo proste i bardzo fajne.